Witam Was bardzo serdecznie w haulu świątecznym, zakupowym. Pokażę Wam moje zakupy, które poczyniłam w większości w Pepco. Jak tam byłam, to po prostu można było dostać oczopląsów od ilości kubków, kocy, poszewek, ozdób, prezentów, ubrań o tematyce świątecznej. Po prostu pff, jak to się mówi, więc myślę, że każdy w Pepco przed świętami na pewno przynajmniej raz był i się obkupił, więc jeśli jesteście zainteresowani tym, co, na co ja się zdecydowałam podczas tych zakupów, to oczywiście zachęcam do oglądania dalszej części filmu. Że nie widzicie tego, co się dzieje tutaj przede mną, ale postanowiłam, że wszystko wyciągnę po prostu z tej torby i yy, będę już wiedziała mniej więcej tematycznie, jak Wam je to wszystko pokazywać, więc rozpocznę może od koca. Koc o wymiarach sto pięćdziesiąt na dwieście kosztował trzydzieści złotych. No i moja córka jest fanką kocy, więc stwierdziłam, że taki koc sprawi jej ogromną radość. I każdy koc z tyłu ma tutaj pokazany, że tak powiem, wzór, jak wygląda, że tak powiem, na całości. To jest bardzo mięciutki i wiele kocy właśnie z Pepco tego typu posiadamy, więc jak za trzydzieści złotych myślę, że super sprawa. Chowam, bo to jest na prezent. Muszę zakitrać do szóstego właśnie ten kocyk. Dalej, co ja tutaj jeszcze mam? Bombki. Bombek jest zatrzęsienie różnego rodzaju, ale te po prostu skradły moje serce i stwierdziłam, że biorę. Bombeczki takie właśnie bordowe w macie i w połysku. Ogólnie były jeszcze jedne większe i też już z takimi złotymi ozdobami, więc tutaj ja lubię to, te bombki za to, że one są plastikowe, a nie szklane, więc na dłużej nam wystarczą. I wyobraźcie sobie, że te sześć bombek kosztowało cztery złote, więc jedna bombka, bombka kosztowała sześćdziesiąt sześć groszy, więc jest to naprawdę taniocha. Jeśli chodzi o podobno, podobny zestaw kolorystyczny, za sześć złotych kupiłam takie oto welurowe gwiazdki, które po prostu jak zobaczyłam, to stwierdziłam, że muszę mieć, będą pasować właśnie do tamtych też, więc pod tym względem po prostu są prze, prześliczne, więc nie mogłam się oprzeć i ich nie zabrać ze sobą. Kolejne bombeczki, które są już tutaj szklane, kosztowały dziesięć złotych, ale są warte swojej ceny i są to róże.
Trzy róże, który, na których jest taki jakby mat, takie, no nie wiem jak to powiedzieć, takie, taki puder, o, albo welur, czymś są po, pokryte. Nie wyciągałam ich z opakowania, na przebitkach zobaczycie, jak one właśnie wyglądają, że tak powiem, rozpakowane, więc tutaj za dziesięć złotych trzy takie bombeczki. Na pewno moja córa, jak je zobaczy, to oszaleje, bo szczerze mówiąc jeszcze ich nie widziała. Kolejne srebrne takie sopelki. Zdecydowałam się na nie, bo jest ich tutaj bardzo dużo, mianowicie dwanaście sztuk i kosztowały osiem złotych, czyli też wyszły po sześćdziesiąt sześć groszy za sztukę. No i takie podłużne bombeczki też fajnie będą wyglądać na choince. Patrzę, czy mam tutaj jeszcze jakieś ozdoby w postaci bombki, ale chyba nie. Bardzo fajny łańcuch L E D, mianowicie są to takie plastikowe szyszki na baterię. Jest ich tutaj dziesięć tych szyszeczek. Na przebitce będziecie mieli, jak one świecą. Stwierdziłam, że wezmę, bo chcę zrobić taki wiklinowy wieniec na drzwi i myślę, że można fajnie właśnie przepleść te takie plastikowe, białe szyszki i dodatkowo będzie to też świetlny wianuszek, więc tutaj już z konkretnym zamiarem wzięłam właśnie te, jak one się nazywają, lampki. Dalej, o widzicie, jest jeszcze jedna bombka. Bombka, która kosztowała tylko siedem złotych, szklana bombka i ona też musi być zakitrana aż do świąt, bo będzie elementem prezentu, więc pod tym względem naprawdę jest to ogromna szklana bombka, która kosztuje tylko siedem złotych, więc naprawdę pod tym względem no już przesadzili. Dalej, jeśli chodzi o takie prezenty świąteczne, no to wzięłam galoty, galoty dla moich chłopaków, że tak powiem, już nie będę mówić dla kogo, i wzięłam dwie pary takie same i stwierdziłam, że powinnam mieć trzy, więc prędzej czy później muszę udać się jeszcze raz do Pepco i zakupić jeszcze jedną parę, więc to są takie szare bokserki, bardziej przylegające z skarpetkami we wzory. Wzięłam też dwie pary fig, które są już zapakowane po prostu jak prezent i jest tutaj damska figa i dziecięca figa. To pójdzie jeszcze do um, kalendarza adwentowego mojej córeczki. Włożę jej w jakiś dalszy dzień, że tak powiem, jako bonus, więc te kosztowały cztery złote, a damskie kosztowały pięć złotych i mamy już gotowy prezent zapakowany, więc super sprawa. Z takich ozdób jeszcze widzę tutaj, mam taką plastikową girlandę w postaci śnieżynek i ona kosztowała tylko dwa złote, dlatego się na nią skusiłam. Może fajnie wyglądać na zielonej choince, tak opuszczona między gałązkami, więc myślę, że też super sprawa. I też do wianuszka wzięłam, lubię takie właśnie szmery bajery, są takie gałązki z białymi kuleczkami i posypane brokatem, kosztowały pięć złotych. Jest ich tutaj sześć sztuk, więc na pewno do, jako dodatek do jakiejś dekoracji bądź na przykład właśnie tego wianka będzie to fajnie się prezentować. Wszystkie dekoracje będziecie mieć na pewno na przebitkach. Jeśli chodzi jeszcze o prezenty, no to wzięłam taki pakiet szesnastu zawieszek, żeby podpisać, dla kogo dany prezent jest, więc tutaj myślę, że to też jest super gadżet. Za pięć złotych szesnaście takich zawieszek, więc powinnam nimi ogarnąć prezenty dla najbliższych. Mam czerwone mm, zasłony zawsze na święta w salonie, ale nie mam do niego obrusa. I ten nie dość, że jest po prostu z takiego samego materiału, to jeszcze ma tutaj właśnie wyhaftowaną choinkę i śnieżynki dookoła, więc aplikacja jest taka w miarę nienachalna, o w ten sposób. Kosztował piętnaście złotych, bieżnik trzydzieści osiem na sto pięćdziesiąt, więc też na przebitce Wam pokażę, jak on wygląda. Mnóstwo poszewek było, no po prostu można było naprawdę zwariować. Z takich rzeczy, obok których też nie mogłam przejść obojętnie, były stemple do ciastek. Ja zazwyczaj robię właśnie pierniczki i raczej nie dekoruję ich za pomocą właśnie lukru i tak dalej, tylko robię takie, że tak powiem, suche i mają zawsze ten stempelek. I tutaj trzy stempelki kosztowały dziesięć złotych razem z obręczą pasującą do stempelka. No i trzy wzory choinki, reniferka oraz ciastkowego ludzika. Myślę, że tutaj już czas zrobić pierwszą porcję, że tak powiem, piernikowych ciastek, więc e, takich wzorów w swojej kolekcji nie mam, a uwierzcie mi, mam bardzo dużo e, stempli właśnie tego typu do ciastek, więc tutaj e, no, nie mogłam się oprzeć i nie wziąć. E, no i tutaj e, pokażę Wam jeszcze za dziesięć złotych, tak, za dziesięć złotych kominek razem z woskami i to znajdzie się, e, bądź znalazło, nie wiem jeszcze kiedy Wam udostępnię ten film w mojej e, skarpecie mikołajkowej. Stwierdziłam, że no jak już jestem tym Mikołajem, to sama sobie też muszę włożyć coś do tej skarpety, prawda? No bo dziecko pomyśli, że mama była niegrzeczna i dlatego nie dostała prezentu, więc e, tutaj stwierdziłam, że wezmę sobie taki kominek. Gdzieś mi się zapodział po prostu mój wcześniejszy, a mam parę takich e, wosków, które mogłabym sobie e, właśnie stopić e, w świątecznym klimacie, więc tutaj taki kominek wpadł w moje ręce. I to by było tyle, jeśli chodzi o Pepco, poza tym, że wzięłam jeszcze dla mojego syna spodenki takie i wyobraźcie sobie, że ten dwupak kosztował dwadzieścia złotych, czyli dziesięć złotych za spodenki. No po prostu yy, szkoda szyć i żal nie wziąć, więc wzięłam mu już takie na wyrost, bo spodni ma tak naprawdę troszeczkę e, za dużo, a te mają dodatkowo jeszcze w środku ocieplenie, więc stwierdziłam, że na zimę, na spacery będą e, fajne. E, I jeśli chodzi o Pepco, to by było tyle. Oszalałam z tymi zakupami, nawet nie byłam świadoma, że e, taki dosyć ciekawy haul wyjdzie. E, Ale jeśli jesteście ciekawi, to jeszcze z innych miejsc mam tutaj rzeczy, między innymi papier do pakowania z Rossmanna. Chyba obydwa są z Rossmanna, więc tutaj jest jeden taki właśnie z zimowym wzorem bałwanki, jakieś króliczki, choinki, reniferki, a ten taki klasyczny, jak widzicie, krata zielono-czerwono-złota, więc tutaj jeszcze nie wiem, czy będę miała prezenty, że tak powiem, wymiarowo, gabarytowo, że się przydadzą te papiery, ale jednak stwierdziłam, że biorę. W Rossmannie wzięłam takie oto kokardy również z tym motywem kraty i takie dwie czerwone, grube taśmy, trzymetrowe, i na Pinterestie widziałam ozdobienie drzwi za pomocą właśnie tych dwóch rzeczy i zobaczycie na pewno w filmie we Vlogmasie, jak zrobiłam te moje drzwi. Zobaczymy, jak będą wyglądać. Ogólnie w Rossmannie też dość duży wybór tego typu rzeczy. Wzięłam w W, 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 Auchan, tak, to było w Auchan. Takie dwie zawieszki, bombki, no ciężko powiedzieć, co to jest, dziewczynka i chłopiec. I mam zamiar z tyłu, bo z tyłu jest właśnie takie drewienko, a tutaj jest taka jakby śniegowa, plastikowa kula. Mam w planach napisać z tyłu złotym markerem święta dwa tysiące dwudziestego drugiego i będzie to taka pamiątka dla moich dzieci właśnie z okazji tych świąt, więc tutaj takie oto dwie zawieszki. No i mam jeszcze ze sklepu Teddy takie śmieszne serwetki już w postaci gwiazdki. Po rozłożeniu będzie wyglądało to na talerzu, jak by leżał na nich taki wianuszek świerkowy z bombkami, więc fajny gadżet też. No i wzięłam też taką taśmę. Myślałam, że to będzie taka taśma, wiecie, szeroka do przyklejenia z takim wzorem, a okazuje się, że są to naklejki te choinkowe, się odkleja i jest ich tutaj pięćdziesiąt i po prostu za piątaka do ozdobienia jakiejś kartki, prezentu i tak dalej można wykorzystać, więc to by było tyle. I jeszcze pokażę Wam bombki takie nieregularne, które kupiłam dla mojej córki. Tutaj pokażę Wam zdjęcie, ponieważ je, niektóre z nich są na, już w kalendarzu adwentowym, a dwie mam zakitrane, bo będą prezentem na święta dla Amelii od chrzestnej. I też mam taką tradycję, że dzieciakom co roku kupuję bombkę. Amelka teraz sobie sama wybiera bombki, kształt i tak dalej, a Tomkowi po prostu dopiero zaczynam kompletować, więc zdecydowałam się na bombkę w kształcie pandy, która jest po prostu przepiękna. Jest to po prostu nasz motyw dziecięcy, że tak powiem, jeśli chodzi o młodego. I gdy zobaczę coś w pandy, no to muszę dla niego kupić, więc tutaj zobaczycie przebitki, jak wyglądają te bombki. Zamówiłam je na Allegro i napiszę Wam też w komentarzu link, podam Wam link do aukcji, z której kupiłam te nieregularne bombki, więc to by było na tyle. Dajcie znać, czy te rzeczy, które Wam pokazałam, wpadły Wam w oko, może kupiliście też te same rzeczy. No i dajcie też znać, gdzie ewentualnie można dorwać też coś ładnego na święta, chociaż ja tych ozdób na święta mam naprawdę bardzo dużo, ale co roku zawsze się coś jeszcze tutaj zmienia w mojej głowie.
I jeśli chodzi o dekoracje, to zawsze szaleję, no bo bardzo to lubię robić i widzę, że też zaszczepiłam mojej córce właśnie takiego bakcyla przedświątecznego i ona już też tutaj czeka, zanim zrobimy to, zanim tamto i naprawdę jest to super, super czas dla nas. Więc mam nadzieję, że film okazał się dla Was przyjemny. No i że widzimy się jutro w kolejnym filmie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!